Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Zgorzeleckiego Punktu Widzenia. PGE Turów Zgorzelec po wspaniałym sezonie wywalczył wicemistrzostwo Polski, kolejny sezon będąc na szczycie tabeli Tauron Basket Ligi. O wrażeniach związanych z minionym sezonem oraz planach na przyszłość opowie mi skrzydłowy czarno-zielonych Aaron Cel. Witam, dziękuję za przybycie.
Witam, witam, dziękuję za zaproszenie.
Powiedz, czy drugie miejsce to sukces, czy porażka dla Aarona Cela?
Powiedzmy to tak, że gdyby na początku sezonu ktoś by mi powiedział, że srebro byśmy zdobyli, to bym był bardzo zadowolony, bo na początku sezonu wszyscy mówili o naszej drużynie, że nie będziemy na poziomie, że ledwo się na play-offy zakwalifikujemy, więc bym się bardzo cieszył, ale potem pokazaliśmy jednak, że jesteśmy dobrą drużyną, bardzo dobrze się zgraliśmy, wszystko szło jak najlepiej. Także na zakończeniu srebro w sumie jest dobrze, ale wiem, że gdzieś tam jednak mogliśmy złoto zdobyć, więc mała niesatysfakcja, ale ogólnie dobrze.
Czy jest pewien niedosyt u Was na pewno w ekipie?
Troszeczkę tak, to normalne, myślę.
W ostatnich dwóch spotkaniach ze Stelmetem na wyjeździe grałeś dobre mecze, dobrą koszykówkę, natomiast nie spędziłeś zbyt wiele czasu na parkiecie. Powiedz według Ciebie, skąd taka decyzja trenera Rajkowicza?
Oj, ciężko takie rzeczy komentować. To jest trener, on decyduje. Tak ogólnie to jestem tylko graczem, powiedzmy. Robię to, co trener mnie prosi, więc próbowałem robić swoją robotę jak najlepiej. Walczyłem, grałem, myślę, dobrą koszykówkę, tak jak powiedziałeś, a potem czy gram, czy nie, to już decyzja trenera i mi raczej nie wypada tego komentować.
Powiedz, jakie nastroje były przed tym czwartym finałowym meczem w niedzielę w Zielonej Górze? Czy jakby mieliście gdzieś to z tyłu głowy, że Stelmet grał dobre pozostałe, te poprzednie, przepraszam, trzy spotkania i jednak ten finał już się w niedzielę zakończy, czy jednak był jakiś u Was taki przebłysk nadziei, ta waleczność, którą chcieliście pokazać na boisku?
Przed tym ostatnim meczem to raczej chcieliśmy, raczej dla nas było ważne wygrać mecz. Już nie myśleliśmy o złocie, tylko po prostu grać, aby wygrać ten mecz i myśleliśmy mecz po meczu. Za to jak zaczęliśmy finały, to wiadomo, że Mieliśmy nadzieję o złoto, ale przed tym ostatnim meczem to było dla nas ważne wygrać mecz i myślę, że podeszliśmy do tego meczu tak jak do każdego, czyli z ochotą wygrać i spróbować dać z siebie wszystko.
Powiedzieliśmy o tych nastrojach przed spotkaniem. Powiedz, co było po tym właśnie niedzielnym meczu.
No, po porażce to zawsze ciężko, szczególnie no ta to była szczególnie bolesna, bo widzieliśmy, jak inni się cieszyli ze złota, więc to było takie trochę no, specjalne. No. Wiadomo też, że koniec sezonu, więc koniec, powiedzmy, no, zamykamy tą stronę, ten sezon, więc to też jeszcze poza boiskiem emocje były.
A powiedz, czy do takich negatywnych emocji można się przyzwyczaić, będąc zawodowym sportowcem? Od wielu lat grasz w koszykówkę, na pewno tych porażek było wiele.
Mhm.
Czy można się do tego przyzwyczaić, czy jednak te emocje są ciągle takie same?
Nie, przyzwyczaić nigdy. Moim zdaniem prawdziwy zawodowiec nie powinien się przyzwyczaić do tego. Zawsze chcemy wygrywać i zawsze przegrany mecz jest dla nas okropny, bo znaczy mówię o sobie teraz, wiem, że po przegranym ciężko mi spać, ciężko potem cały tydzień się trenować, bo jest to gdzieś tam w głowie, ale trzeba za to mądrze do tego podchodzić i się uczyć z każdego przegranego, by być lepszy na kolejnym meczu.
Ostatnio na swoim profilu na Twitterze napisałeś taką wiadomość. Dziękuję wszystkim ludziom ze Zgorzelca za wszystko. Jesteście naprawdę cudowni.
Mhm.
Za co dokładnie dziękuję Zgorzelczanom? Masz teraz okazję doprecyzować.
Tak. No ogólnie to jest takie miasto koszykarskie. Ludzie są, powiem, bardzo ciepli na ulicy, wszędzie gdziekolwiek ktoś mnie poznaje, to od razu miłe słowa słyszę, zawsze pomagają i to jest naprawdę urok tego miasta, że wszyscy tutaj są prawdziwi po prostu i znaczy to jest moje zdanie i bardzo, bardzo, powiem szczerze, zakochałem się w tym mieście, więc jeszcze raz dziękuję.
No to może już zamknijmy trochę temat tego poprzedniego sezonu, który właśnie się zakończył. Powiedz o swoich planach na przyszły sezon. Czy jest szansa, żebyśmy zobaczyli Cię jeszcze w Zgorzelcu na parkiecie przy Maratońskiej?
Jest szansa, ale wiadomo, że sportowiec zawsze chce coś lepszego. Zgorzelec mi bardzo dużo dał. Nie mówię teraz, że nie zostanę, bo mój priorytet jest oczywiście zostać, trzeba porozmawiać potem z klubem i tak dalej, jakie są plany na przyszłość. Ale takiej ostatecznej decyzji teraz nie powiem, bo szczerze nie wiem dokładnie, co ze mną będzie, jeżeli chodzi o koszykówkę. I na razie powiedzmy, że najważniejsze dla mnie będzie odpoczynek i trochę wakacji.
Trochę już o tym Zgorzelcu wspomnieliśmy, ale chciałbym jeszcze dopytać, bo dopytuję tak o ten temat, czy zostaniesz w Zgorzelcu, bo jestem ciekaw właśnie, jak Ci się tutaj mieszka. W sumie Zgorzelec to dosyć małe miasto.
Małe miasto, małe. Ja spod Paryża przyleciałem tutaj 2 lata temu i Pierw dużo się zastanawiałem, jak tutaj będzie dla mnie, bo zawsze w dużych miastach mieszkałem, ale znalazłem bardzo, bardzo dużo plusów tutaj, więc mi się tu dobrze mieszka i jeżeli chodzi o mieszkanie ogólnie w Zgorzelcu, to jest bardzo dobrze. Wszystko jest tutaj, tak jak powiedziałem, ludzie mili, życie fajne, duże miasta, jeżeli się chce coś zwiedzić fajnego, to niedaleko jest Praga, Wrocław, Berlin i tak dalej, więc w sumie moim zdaniem Zgorzelec jest też bardzo dobrze położony.
Aaron, masz podwójne obywatelstwo, polskie i francuskie. Powiedz, czy gdyby nadarzyła się taka okazja i dostałbyś propozycję gry w reprezentacji Polski, to czy przyjąłbyś taką propozycję?
Tak, oczywiście, oczywiście. Zostałem wychowany powiedzmy po polsku, bo znaczy rodzice Polacy, ja z mamą mieszkałem całe życie i te tradycje po polsku, wszystko po polsku, więc mimo że się we Francji urodziłem i wychowałem się tam, to bardzo mi należy na Polsce i wiadomo, że być wezwany do kadry to by był dla mnie wielki honor.
Teraz może tak trochę z innej beczki. Jesteś zawodowym sportowcem, z pewnością masz bardzo mało czasu wolnego na jakieś przyjemności. Czy pomimo to masz swoje jakieś hobby czy zainteresowania poza koszykówką?
No hobby to właśnie teraz się zaczną trochę, bo bardzo lubię podróżować, zwiedzać świat, ogólnie wszystko mnie interesuje, wszystkie kontynenty, wszystkie kraje, lubię poznawać nowe rzeczy, więc teraz spróbuję teraz trochę się tym zająć i tak ogólnie to jest powiedzmy pasja taka.
A jakie jest twoje wymarzone miejsce, żeby w przyszłości się osiedlić, że tak powiem, na sportowej emeryturze?
O, jest wielu, jest wielu. Oczywiście tam, gdzie jest ciepło przede wszystkim, tak jak każdy moim zdaniem, ale tak szczególnie miejsce to nie, nic specjalnego na razie nie mam w głowie na razie jeszcze o koszykówce, myślę.
To na koniec proszę powiedz nam o swoich planach związanych z karierą sportową, o przyszłości. Co jeszcze chciałbyś osiągnąć w tym sporcie?
A grać w Eurolidze to jest coś, co moim zdaniem dla każdego gracza jest ważne, bo to jest najlepszy puchar, liga w Europie, najlepszy poziom, więc każdy gracz chciałby grać w tej lidze. A osobiście to zdobywać jak najbardziej, jak najwięcej medali. Mam nadzieję, że przyszłe będą ze złota, może ze Zgorzelcem. Jeżeli nie, to też mam nadzieję, że Zgorzelcu się uda złoto zdobyć i że ja też złoto gdzieś indziej zdobędę. I tak po prostu wygrywać, no, nic nowego.
I tego z całego serca Ci życzymy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo.
A Państwa już dziś zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Zgorzeleckiego Punktu Widzenia. Do zobaczenia.